Witam serdecznie. Ja nazywam się Michał Bruszewski, a to jest SKANER Defence dwadzieścia cztery. A moim Państwa gościem jest pan poseł Andrzej Rozenek, członek Sejmowej Komisji Obrony Narodowej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pierwsze pytanie na wstępie, jakie chciałbym zadać, panie pośle, to jaki jest pana stosunek do ustawy o obronie ojczyzny?
<laughs> Mój stosunek do, do tej ustawy jest jakby wtórny. Ważniejsze jest to, co ta ustawa realnie zmienia. No, ona oczywiście porządkuje akty prawne dotyczące Wojska Polskiego, zbiera je w jeden akt prawny pokaźnych rozmiarów, bo ona w zależności od tego, jak jest wydrukowana, liczy sześćset siedemset stron. Natomiast realnie w obecnej sytuacji zagrożenia bezpieczeństwa Polski ona nic nie wnosi. Może wnieść chaos, jeżeli za nią nie pójdą odpowiednie rozporządzenia, akty niższej rangi. Natomiast naszej obronności w sposób istotny tu i teraz nie poprawia i nie należy tego od niej zresztą oczekiwać.
Aktualizacja przepisów, które jeszcze, można powiedzieć, są z P R L u i tych spraw dotyczących. Nie, nie uważa pan poseł, że to jest ważne?
Nie, uważam, że w tej chwili dużo ważniejsze jest to, w jakim stanie mamy armię, jak wiele jest zaniedbań, zaniechań, jak wiele sprzętu tej armii brakuje. No a kwestie oprzyrządowania prawnego, środowiska legislacyjnego, oczywiście to wszystko jest ważne, ale <clears throat> takie rzeczy powinno się robić w czasie pokoju, a nie na chybcika, na gwałt pisaną na kolanie ustawą w momencie, kiedy rzeczywiście jest realne zagrożenie.
A pomimo pewnego protokołu rozbieżności pomiędzy opozycją a rządem, jednak udało się wypracować jakiś konsensus. Prace były szybkie nad tą ustawą, ale pomimo tam powiedzmy kilku zapisów co do, można powiedzieć, generaliów, jednak była zgoda ponadpartyjna.
Myślę, że taką czerwoną linią, za którą chciał przejść rząd, było wyciągnięcie środków finansowych poza kontrolę parlamentu. No, do tego nie dopuściliśmy. Tę sprawę udało się przy pracach nad tą ustawą no, jakoś przywrócić, tak? Kontrola została przywrócona, więc tutaj rzeczywiście pewien konsensus był. Co do reszty, to raczej można mówić o szantażu, a nie o konsensusie, bo jeżeli ktoś nazywa ustawę ustawą o obronie ojczyzny, No to proszę sobie wyobrazić, co by było, jakbym na przykład zagłosował przeciwko takiej ustawie. No przecież pisowskie media od rana do wieczora by trąbiły, że Rozenek jest przeciwko obronie ojczyzny. No trudno, PiS się posługuje takimi właśnie chwytami poniżej pasa po to, żeby swoje ugrać. Niestety, jeszcze raz powtórzę z dużym niepokojem, nie jest to sedno problemu, przed którym dzisiaj stoi polska armia. Sedno problemu to jest jej niewyposażenie w odpowiednie środki walki.
W co powinna być wyposażona pana zdaniem polska armia, już jakby kontynuując tutaj myśl pana?
Znaczy, dwie rzeczy. Po pierwsze, przestarzały sprzęt wymaga wymiany na nowoczesny. I to niby jest oczywiste i banalne, ale jakoś nie, nie widać tego procesu. I druga rzecz, no to trzeba myśleć o nowym sprzęcie, którego jeszcze do tej pory polska armia nie posiadała, jak na przykład bezpilotowce, po to, żeby sprostać wymaganiom współczesnego pola walki. W jednej i w drugiej sprawie mamy ogromne zaległości. W jednej i w drugiej sprawie przez ostatnie siedem lat bardzo niewiele się poprawiło, a w niektórych aspektach nawet można powiedzieć, że się cofnęliśmy. No bo jeżeli mamy mówić o, o bezpilotowcach, no to przecież nikt nie, przytomny nie powie, że kupienie dwóch zestawów Bayraktarów cokolwiek wniosło do, do, do tej kwestii. Nikt nie powie, że na przykład kwestia programu Wilk, czyli budowy naszego czołgu, w jakikolwiek sposób się posunęła do przodu. No, mamy poważne zaległości, a o tym rządzący jakoś niespecjalnie chcą, chcą rozmawiać, być może dlatego, że trzeba by się na początku tej rozmowy przyznać do tego, że siedem lat zostało zmarnowanych.
Przed nami szczyt NATO. W opinii wielu ekspertów najważniejszy szczyt NATO w historii. Czego się pan spodziewa po tym spotkaniu, po szczycie, po usta- na ustaleń na szczycie? Jakby pan tutaj mógł podzielić się swoim komentarzem.
Ja mogę, mogę powiedzieć o swoich nadziejach. Mam nadzieję, że będzie to szczyt, który pokaże jedność Sojuszu Północnoatlantyckiego, że będzie to szczyt, podczas którego ci, którzy mają jakiekolwiek wątpliwości, zostaną zdyscyplinowani. Myślę tutaj zarówno o stronie niemieckiej, jak i przede wszystkim o, o takich państwach jak Węgry. Mam nadzieję, że ten szczyt przyniesie również pewne decyzje dotyczące przyszłości. Na pewno trzeba wzmacniać flankę wschodnią sojuszu i, i trwale ją wzmacniać, nie wzmacniać doraźnie. No rzeczywiście, ma, mamy szansę obejrzeć czy być widzami najważniejszego szczytu NATO od wielu dziesięcioleci. Chociażby dlatego, że Pakt Północnoatlantycki praktycznie jest u progu wojny. Oczywiście nikt tej wojny nie chce, oczywiście wszyscy chcielibyśmy pokoju, ale biorąc pod uwagę rozwój sytuacji w Ukrainie, należy się spodziewać i przewidywać wszystko, co, co najgorsze. I te scenariusze również Pakt Północnoatlantycki powinien mieć przećwiczone, mam nadzieję, że ma.
Trwa heroiczna obrona armii ukraińskiej przed rosyjską inwazją. Czego pana zdaniem, w jaki sposób należy pomagać Ukrainie? Też trwa dyskusja. Na Zachodzie wspomniał pan o postawie Niemiec, które w zasadzie taką pomoc wręcz blokują. Więc jakby pana zdaniem realnie ta pomoc, jak powinna wyglądać?
Najlepiej podawać przykłady, tak? Przykładem takiej absolutnie dobrej pomocy i dobrego działania jest Wielka Brytania. Stamtąd płynie sprzęt, stamtąd płynie realne wzmocnienie dla ukraińskiej armii. No oczywiście Stany Zjednoczone też tutaj są, okazują się niezawodnym partnerem i, i służą zarówno pomocą techniczną, jak i myślę, że również pomocą wywiadowczą. Gorzej z pozostałymi państwami, szczególnie europejskimi, i też Polska tutaj niespecjalnie ma się czym pochwalić, bo no, dostarczenie amunicji oczywiście było jak najbardziej zasadne, dostarczenie piorunów, trudno powiedzieć w jakiej ilości, też jest zasadne, no a o większej ilości pomocy militarnej ja przynajmniej nie słyszałem, a przecież można by tutaj nieco, nieco, nieco większej pomocy udzielać. Generalnie armia ukraińska póki co ma czym walczyć, chociaż oczywiście nie jest wyposażona w stu procentach. No ale chyba taka sytuacja na żadnej wojnie nie występuje, żeby jakaś armia była w stu procentach idealnie wyposażona. Zatem Ukraina ma o tyle szczęście, że rzeczywiście graniczy z państwami NATO, które tego wsparcia udzielają i zareagowały dosyć solidarnie. Trzeba to przyznać, że początek tej wojny był momentem solidarnej, jednoznacznej reakcji świata Zachodu, który tę wojnę potępił, potępił agresora, potępił Putina. Pytanie, jak długo państwa Zachodu wytrwają w tej solidarności i czy ktoś tego wreszcie nie złamie. Mam nadzieję, że nie.
Będziemy wracali do tego tematu. Moim państwa gościem był pan poseł Andrzej Rozenek, P P S, członek Komisji Obrony Narodowej. Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję pięknie.